Krzysztof Dębski siedział w pokoju rozmów z psychologiem. Znajdował się w kompleksie szpitala psychiatrycznego przy ulicy Szpitalnej w Poznaniu. Był zaniedbanym mężczyzną o długiej brodzie i ciemnych włosach. Miał lekką nadwagę. Siedział praktycznie nieruchomo w fotelu, patrząc od czasu do czasu na obrazy wiszące w pomieszczeniu. Nie było ich dużo, raptem dwa. Bardzo abstrakcyjne i napawające niepokojem z tego prostego względu, iż zawierały w sobie trójkąty. Figury geometryczne, które Dębski zdążył znienawidzić. Wiedział, że znaki te były obecne przy jego porwaniu przez istoty z gwiazd. Psycholog, która miała wysłuchać jego opowieści, notowała coś w podręcznym notatniku. Poprawiła okulary, które lekko zsunęły się jej z nosa, po czym zapytała. Jak się dziś pan czuje, panie Krzysztofie? Dębski popatrzył na nią z wyraźnym lękiem w oczach. Możemy zdjąć te obrazy? Nie lubię. Odpychają mnie. Są obrzydliwe. Pani psycholog wstała, odkładając notatnik na biurko, zdjęła niepożądane przedmioty, po czym schowała je za swój fotel. Usiadłszy ponownie na miejscu, powtórzyła pytanie. No więc, zaczął Dębski, czuję się dość dobrze. Obiady podawane w za małych porcjach, ale jakoś ujdzie. Mógłby mi pan opowiedzieć, jak się tutaj znalazł, to znaczy, co się stało, że pan do nas trafił? Owszem, mogę opowiedzieć, ale uzna mnie pani za wariata. Panie Krzysztofie, rozmawiałam z wieloma ludźmi z zaburzeniami Nie mam zaburzeń! Krzyknął pacjent, po czym zdając sobie sprawę ze swojej reakcji, usiadł na fotelu, z którego poderwał się w momencie po usłyszeniu oszczerstw. On miał zaburzenia? Wolne żarty. Kobieta przełknęła ślinę, jednak na pozór zasadom bezpieczeństwa postanowiła kontynuować. Niech pan opowie, jak tutaj trafił. Być może uda nam się coś ustalić. Dodała spokojnym, matczynym głosem.
No więc siedzę tu od tygodnia, więc musiało się to zacząć jakieś 8 dni temu. Siedziałem przed chatką na swojej ziemi. Jestem rolnikiem z zawodu i wykształcenia. Teraz pewnie uprawy rzepaku doglądają mój syn z kuzynem. Na pewno sobie poradzą. A zatem 8 dni temu, siedząc wieczorem z otwartą butelką piwa, kuzyn oglądał, jak nasi chłopcy grają w piłkę. Ja nie miałem zamiaru patrzeć w telepatrzydło, bo nie chciałem się denerwować, a po krzykach krewniaka wnioskowałem, że nie szło im najlepiej. No więc patrzę w niebo i nagle coś widzę, jakby trójkątny kształt, który zbliżał się coraz niżej i niżej do ziemi. Obiekt był czarny jak smoła, nie widziałem, czym to dokładnie było. Po chwili zniżył się na tyle, że osiadł na moim polu uprawnym. Pomyślałem sobie, że albo to są ci, o których mówią Amerykanie, albo jakieś dzieciaki kupiły sobie kwadrokoptera, takiego drona, który lata i którym można sterować. Rozumiem, odpowiedziała psycholog. Mój młodszy brat chciał coś takiego na święta. No to oboje wiemy, o co chodzi, odpowiedział Dębski, lekko uśmiechając się. No więc wstałem i postanowiłem zobaczyć, co to było, gdyż znajdowało się dość daleko i głęboko w polu rzepaku. Nie jestem myśliwym, więc nie miałem ze sobą żadnej broni. Wziąłem tylko kij o złamanej miotły i udałem się w pole. Plantacja sięgała mi mniej więcej do szyi. Kijem torowałem sobie drogę i nagle wypłoszyłem łanie, to jest samicę jelenia. W porze letniej większość jeleniowatych zalega w rzepaku. Mamy potem z tym problem podczas zbierania plonów, bo uprawy wygłuszają hałas kombajnów i czasami taki zwierz zorientuje się, że coś nadjeżdża dopiero, gdy jest już za późno. Wielokrotnie byłem świadkiem takich incydentów. No więc idę dalej, aż wreszcie widzę ten ciemny przedmiot. Ten obiekt. Czarny jak węgiel i zdaję sobie sprawę, że wszelkie odgłosy ptactwa, czy chociażby świerszczy, dawno ustały. Panuje cisza, kompletna. I nagle moich uszu dochodzi klekotanie, takie gardłowe jak te teke lili, teke lili. Coś w ten deseń. Obracam się w prawo, potem w lewo i ciągle słyszę głosy nawołujące się nawzajem, wręcz natrętnie.
Zawracam, chcę wrócić po swoich śladach i nagle coś mnie przygniata plecami do ziemi. Widzę coś okropnego. To miało głowę w kształcie podobnym do pąku maku, a w niej obrzydliwą, trójkątną gębę i jamę ustną. Co gorsza, na każdym z zakończeń tej trójkątnej japy widziałem ostry, haczykowaty ząb. To coś miało aż troje oczu, umieszczonych przy każdej ze ścian linii, jaką tworzyła ta potworna gęba. Szyja tego czegoś była wtopiona w czworoboczny tors, który wyglądał jak deltoid, a na dodatek wychodziły z niego dwa ramiona po bokach i cztery nogi. Wszystkie kończyny zwieńczone były szponiastymi, chwytliwymi rękami, a one chyba miały po cztery palce. Ta istota, ten potwór zaczął mnie ciągnąć w głąb czarnego obiektu. Wierzgałem, kopałem, krzyczałem, ale chyba rzepak wytłumił cały hałas, jaki robiłem, bo nikt nie zareagował. Co gorsza, tych potworów było więcej. Obłapiały mnie swoimi kończynami, przypatrywały mi się, a ja patrzyłem na nie i jedynie co widziałem to trójkąty. Te symbole namalowane na ich torsach. Pamiętam jeszcze, że potem jeden z nich przylepił mi coś do twarzy, przez co nie mogłem widzieć. Nie wiem, co to było, ale po odgłosach domyśliłem się, że wciągają mnie do tego czarnego wehikułu, którym tutaj przylecieli. Później zapamiętałem tylko ból w okolicach kręgu szyjnego. Dopiero wtedy zrozumiałem, że to byli ci z gwiazd. Nie wiem, czego chcieli, ale zadali mi sporo bólu. Czułem go w kolanach, kręgosłupie, pod paznokciami, w nadgarstkach, nawet w jelitach. Gdy wreszcie ściągnęli mi z oczu to coś, co zasłaniało mi wzrok, zobaczyłem ciemność rozświetloną zielonkawymi ekranami, które zawierały jakieś symbole. Byłem unieruchomiony. Jedynym świadectwem tego, że te kreatury przemieszczały się wokół mnie, były ich oczy świecące w blasku monitorów i... Krzysztofie, powiedziała psycholog, jeżeli to dla ciebie problem, możemy przerwać i dokończyć na kolejnym widzeniu w poniedziałek. Nie, nie, chcę dokończyć tę opowieść. Chcę powiedzieć wszystko tak, jak pamiętam. <laughs> No więc byłem wewnątrz. Leżałem unieruchomiony, ale świadomy każdej sekundy, która dłużyła się niczym godzina w klinice porodowej. A te skurwiele coś do siebie klekotały. Co takiego mówiły? Nie mam pojęcia, ale bez wątpienia chciały się czegoś o mnie dowiedzieć. Tak samo jak naukowiec próbuje się dowiedzieć czegoś o badanym gatunku poprzez jego sekcję zwłok.
Po chwili ujrzałem, jak otoczenie wokół mnie podświetla się na paskudny, zielonkawy kolor. Te istoty coś zaczynały przygotowywać. Używały dziwnych narzędzi, niektóre przypominały szczypce, inne jakieś pałeczki, inne jeszcze tuby. Pamiętam, jak jeden z tych potworów podlazł do mnie i wziął jakieś narzędzie, które wyglądało jak cienka blaszka wibrującego metalu. W pewnym momencie aż mnie zemdliło, kiedy przystawiał to coś do mojej głowy. Obraz zaczął mi się rozmazywać. Zauważyłem też, że inna z tych istot zaczęła naciskać coś na zielonkawym ekranie. Wtedy nastała grobowa cisza. Te kreatury przestały wydawać jakiekolwiek dźwięki, co było aż obezwładniające. Następnie obcy zaczęli rozchodzić się do swoich stanowisk i coś sprawdzać. Dostrzegłem jeszcze, że rozmawiają ze sobą, a potem pustka. Zupełnie jakby urwał mi się film. Kiedy się obudziłem, leżałem na polu, a po tych wizytorach z kosmosu został tylko przygnieciony obszar rzepaku. Wcale nie taki jak te geometryczne znaki na polach w Ameryce. Po prostu jakby coś trójkątnego osiadło i się podniosło. Licho wie, gdzie są teraz. Ale wiem jedno, ilekroć zobaczę trójkąt, tylekroć przypomina mi się, co ze mną robili i jak to bolało. Panie Dębski, ale oględziny pańskich ran ograniczały się raptem do paru otarć. Gdyby ktoś pana otwierał, na pewno mielibyśmy ku temu jakieś przesłanki. Nie wiem, czy mnie otwierali, za to pamiętam, iż czułem ból. Niech pani wyobrazi sobie igłę wbijaną pod paznokcie, a potem jeszcze gorsze uczucie w okolicach szyi. Jestem niemalże pewien, że robili to takimi narzędziami, aby nie pozostał ślad. Pani psycholog spojrzała na zegarek, a potem oznajmiła. Niech pan się prześpi. Na dziś zakończymy. Jutro może się pan do mnie zgłosić ponownie, jeżeli chciałby pan coś dodać. Naturalnie, naturalnie, odparł Dębski, po czym wstał i poszedł do sali, gdzie czekało już na niego łóżko z pościelą. Psycholog Agata Łyskowska skończyła notować swoje przemyślenia, po czym opuściła pokój i udała się do biura. Miała serdecznie dość słuchania fantazji jak na jeden dzień, wolała spędzić wieczór na popijaniu lampki czerwonego wina i oglądaniu seriali na Netflixie.
Zanim się obejrzała, była już w swoim mieszkaniu. Nawyk powrotu do kanciapy wszedł jej tak bardzo w rytm codzienności, iż robiła to niemalże automatycznie. Zamknęła drzwi do mieszkania, a w chwilę później przywitała swojego czarnego kota z białymi łapami. Nakarmiła go, następnie włączyła telewizor, wybrała usługę Netflix, by odpalić serial Dark. Serię o podróżach w czasie. Lubiła tę tematykę. Nagle coś zaczęło chrzanić się z łącznością. Wyskoczył komunikat o przerwanym połączeniu, a zaraz potem pojawił się śnieżący ekran, który sugerował, by wejść pilotem w ustawienia. Wtem na śnieżącym telewizorze piksele na krótką chwilę uformowały się w jakiś symbol przypominający trójkąt z licznymi detalami na obrzeżach. Kobieta zastygła, kompletnie zdziwiona tym, co zauważyła. Symbol jednak szybko się rozpadł, nie pozostawiając po sobie żadnych śladów. Kobieta nie myślała nad przyczyną zjawiska zbyt długo. Uznała, że jest zmęczona i mimo wszystko należy pójść spać. Ustawiła budzik na godzinę 6, ale zauważywszy na komórce, iż jutro będzie niedziela, postanowiła zmienić porę alarmu na 10. Zasnęła dość szybko, odpływając w błogostan ukazujący jej krainę snów. Niestety, początkowa faza spokoju i szczęścia zakłócona została przez piętno, swego rodzaju omen, objawiający się przed jej oczami jako trójkąt o obmierzłej, zielonkawej, nekrotycznej barwie. Symbole na nim wymalowane przyprawiały ociarki swoją strzelistą, drapieżną fakturą. Śniąca próbowała uciekać, byle dalej od obiektu, który powoli zamieniał jej spokojny sen w koszmar. W jej głowie zaczął rozbrzmiewać klekot. Taki sam, który opisywał Dębski. Swego rodzaju dźwięk. Teke lili, teke lili. Następnym, co Agata poczuła, był świdrujący ból w brzuchu. Sparaliżowało ją kompletnie i kiedy trójkątny masyw przybyszów z innej planety wypełnił niemal całe jej pole widzenia, wybudziła się. Spocona, drżąca z przerażenia, zszokowana. Zrobiła parę głębszych oddechów. Zmierzyła wzrokiem pokój, nabierając pewności, że znajduje się w bezpiecznych czterech ścianach własnego mieszkania i odetchnęła z ulgą. To był tylko sen, tylko durny koszmar spowodowany fobiami tego wariata.
Agata zwlekła się z łóżka, po czym poszła do kuchni, by zagotować wodę na herbatę. Nadal miała dreszcze i była znerwicowana po sennych majakach, jednak perspektywa wolnej niedzieli napawała ją optymizmem. Tego dnia była umówiona na randkę z Pawłem. Spotykali się już od miesiąca, a dziś mieli się wybrać do teatru. Z tego co pamiętała, na 17:00. Zaparzając herbatę spojrzała na zegarek. Dochodziła 6:00 nad ranem. Udała się z kubkiem herbacianej esencji do pokoju gościnnego, gdzie zazwyczaj spała na kanapie, i włączyła telewizję. Wiadomości nie wskazywały, aby działo się coś nadzwyczajnego na polskim, politycznym podwórku. Jedyne, co przykuło uwagę pani psycholog, to pożar jakiejś chaty na wsi oraz 3 ciała znalezione przez strażaków. Łysowska należała do ludzi empatycznych, więc ta wiadomość nie wprawiła jej w najlepszy nastrój, ale przecież co chwilę ktoś ginął lub działa się jakaś tragedia. Nie było powodu, by rozwodzić się lub rozpaczać z tego powodu. Wreszcie po wypiciu herbaty postanowiła wziąć kąpiel. Ciepła woda pozbawiła ją uczucia chłodu nad ranem. Po umyciu włosów dużą dawką szamponu wyszła z wanny i wytarła się ręcznikiem. Odczyniła resztę porannej toalety i ubrawszy się w ciuchy do chodzenia po domu, postanowiła coś zjeść. Śniadanie składało się z 4 kanapek z serem, szynką, pomidorem i ogórkiem oraz dodatkiem cebuli. Po tak sytym posiłku Agata ponownie odpaliła telewizor, aby sprawdzić, czy usterka z nocnego oglądania nadal doskwierała urządzeniu. O dziwo śnieżący ekran nic nie wykazywał, a przełączony w ustawieniach poprawnie wyświetlił stronę Netflixa. No, czyli nie będę musiała na razie dzwonić do specjalisty, skwitowała. Reszta dnia minęła jej dość leniwie. Na czas wyznaczonej randki Łysowska odpicowała się na bóstwo i o wyznaczonej godzinie czekała w hali Teatru Wielkiego. Paweł szybko ją odnalazł. Był to przystojny brunet o atletycznej budowie, którego poznała na portalu randkowym. Umiał ją rozśmieszyć i zadziwić, ale także potrafił być szczery, co stanowiło źródło okazjonalnych kłótni, najczęściej kończących się jednak rozejmem, choć i tak były to raczej przekomarzania się, niżeli ostre awantury.
Wreszcie wybiła odpowiednia godzina, a spektatorzy operowi zaczęli zajmować miejsca w auli, gdzie miała rozpocząć się sztuka o wymownym tytule Moc Przeznaczenia. Zgodnie ze zwyczajem śpiewana była po włosku, a translacja kwestii, jakie wypowiadali bohaterowie, miała zostać wyświetlana na elektrycznej tabliczce umieszczonej na progu sceny. Zarówno Agata oraz Paweł zapoznali się z ulotkami streszczającymi fabułę tragedii i oczekiwali podniesienia kurtyny. W chwilę po rozchyleniu połów czerwonego materiału rozpoczęło się przedstawienie. Historia opowiadała o rozbójniku i jego kochance. Zostają nakryci przez ojca femme fatale. Rozbójnik poddaje się, ale upuszcza bandolet tak niefortunnie, że kula zabija ojca jego kochanki. Konając, umierający przeklina zarówno rozbójnika, jak i swoją córkę. Historia ta rozwija się dalej o konflikt zbrojny, a także braterstwo broni, które zamienia się w zdradę oraz ukrywanie się w pieczarze, finalnie zakończone śmiercią kochanki rozbójnika. Agata podziwiała grających aktorów, śpiewnie wygłaszających swoje kwestie. Jednak coś niespodziewanie zaczęło dziać się z orkiestrą. Skrzypce zaczęły fałszować, flet rzęzić, a instrumenty bębniące klekotać. Znów poczuła to nieprzyjemne uczucie w brzuchu, kłujące i natrętne, aż wreszcie jej wzrok podniósł się na sklepienie auli, gdzie zobaczyła nekrotyczny blask, fosforyzujący na bluźnierczy zielonkawy kolor i formujący się w trójkątny symbol. W chwilę później jej wzrok spowiła ciemność. Z przytomności wybudziło ją światło lampy w ambulansie. Paweł trzymał jej rękę z przerażoną, acz zatroskaną miną. Agatka, dzięki Bogu, to tylko omdlenie. Nie bój nic. Odleciałaś podczas przedstawienia. Zorientowałem się, kiedy twoja głowa opadła mi na ramię. Odwiedzę cię w szpitalu, to na pewno nic poważnego. Po tych słowach pani psycholog została przewieziona do szpitala na obserwację. Standardowe testy, jak ciśnienie krwi, pobranie próbki hemoglobiny, zostały przeprowadzone dość szybko, a następnego dnia Paweł z zatroskaną twarzą siedział przy łóżku swojej ukochanej. Co mi jest? Powiedziała Agata po długiej rozmowie na tematy niezwiązane z jej dolegliwością. Broda Pawła zadrżała. Chciał powstrzymać spływające mu z policzków łzy, ale nie mógł. W końcu wydusił z siebie.
Rak. Masz raka i to z przerzutami. To podziałało na Agatę jak grom z jasnego nieba. Ile zostało jej czasu? Czy ma powiadomić rodziców? Co im powiedzieć? Czy może coś w ogóle zrobić? Tego typu pytania zaczęły kołatać się w jej głowie. Była w szoku. W pewnym sensie ogarnął ją taki paraliż, iż nie zdawała sobie sprawy z grawitacji swojego położenia. To było coś, z czym nie mogła się pogodzić. Drżącą ręką przytuliła do siebie głowę Pawła. Nie zorientowała się nawet, kiedy łzy poczęły skapywać z jej policzków. Dopiero później, gdy zapytała lekarza, ile zostało jej czasu, otrzymała wiadomość, iż przy pomyślnych wiatrach co najwyżej miesiąc. To zdruzgotało kompletnie jej poczucie spokoju. Z każdym dniem bóle się nasilały. Podczas tych faz kobieta niejednokrotnie widziała rozmyte figury obcych przemykających korytarzami, klekoczących, nawołujących się w ten dziwny i niepokojący sposób, jaki opisywał to Dębski. Agata zdawała sobie sprawę z faktu, iż musiały to być halucynacje. Z jakiegoś powodu pojawiały się podczas ataków bóli brzucha. Widziała obmierzłe pyski obcych pomiędzy twarzami płaczącej matki i ojca. Potem obserwowała zielonkawe symbole malowane na jej skórze przez te stwory. Nie krzyczała, nie jęczała. Zdawała sobie sprawę z faktu, iż za niedługo to wszystko nie będzie miało żadnego znaczenia. W końcu nadszedł taki dzień, w którym obudziła się w kompletnej ciemności, gdzie widziała jedynie świecące ślepia tych kreatur. Poczuła, jak coś przekuwa ostrym przedmiotem jej brzuch. Jęknęła. Uczucie rąk zagrzebujących się w jamie brzusznej było dalece nieprzyjemne, wręcz nienaturalne. Operowana próbowała krzyczeć, jednak ktoś lub coś wetknęło w jej usta rurę, która wynicowała się przez krtań do tchawicy. Drapieżny klekot przybyszy z kosmosu wzmógł się, a symbole na cierpiącej zajarzyły się na zielonkawy kolor. Wtedy też straciła przytomność. Obudziła się w czterech ścianach pokoju wyłożonego poduszkami. Lampa na suficie izolatki została zapalona, po czym w progu drzwi do pomieszczenia stanęło dwóch solidnie zbudowanych pielęgniarzy oraz lekarz psychiatra.
Pani Łyskowska, jak się pani czuje? Wypuśćcie mnie stąd! Nie jestem już chora na raka. Wyzdrowiałam. Wypuśćcie mnie. Nie chcę tu być. Pani Agato, poznaje mnie pani? Jestem doktor Krzysztof Dębski, ponieważ przebywa u nas pani najdłużej ze wszystkich pacjentów i mamy problem ze zdiagnozowaniem pani choroby poza domysłami, iż może to być schizofrenia paranoidalna, przedstawię pani, co wiemy na pewno. Została pani znaleziona w polu rzepaku niedaleko domu pewnego rolnika. Po tym, jak trafiła pani do szpitala, skarżyła się pani na bóle brzucha, mimo iż skan rentgena czy tomografia nic nie wykazały. Wspominała pani wielokrotnie o tym, iż ma pani kochanka, niejakiego Pawła, jednak nie podała pani poza tym żadnych informacji o nim. Twierdzi pani także, że została porwana przez... Nie, nie, nie! To ty zostałeś porwany! To ty! To ciebie porwały potwory z gwiazd! To ty jesteś tym rolnikiem! Pani Agato, z rolnikiem mam tyle wspólnego, co pingwin z Saharą. Chłopaki, przytrzymajcie ją. Widzę, że znowu zaczyna się jej atak histerii. Agata poderwała się, ale momentalnie została uziemiona przez pielęgniarzy. Dębski zdezynfekował jej ramię i zaaplikował zastrzyk, który ją uspokoił, a kiedy leżała patrząc nieprzytomnymi oczami naokoło, polecił, by ją wykąpać z uwzględnieniem wszystkich środków bezpieczeństwa. To powinno nieco ukoić jej nerwy. Może nawet będzie mogła wreszcie normalnie przesiadywać na stołówce po tej dawce głupiego Jasia. Biedna kobieta. Gdy ją znaleziono, nie miała nawet dowodu osobistego. Wszelkie informacje, jakie o niej mamy, to te, które była w stanie nam podać. Pomimo jej twierdzenia, że miała raka, nie wykryto żadnych zmian w jej ciele o tym świadczących. Jest jak biała kartka papieru. Może być kimkolwiek. Twierdzi, że jest. Ale po co pani chce wiedzieć o takich rzeczach? Do reportażu, odparła kobieta w schludnym ubraniu, która kroczyła tuż za lekarzem. Mam zamiar udokumentować ten przypadek. Nie uważa pan, iż jej stan nie jest dziwny? Nie podlega żadnym objawom choroby umysłowej? Pomijam już fakt, że dom rolnika, który ją znalazł, parę dni później spłonął. Wygląda to, jakby szaleństwo od tej kobiety rozprzestrzeniało się jak zaraźliwa choroba. Nie pozwolę nazywać swojej pacjentki jakimś apogeum zarazy mentalnej, stwierdził stanowczo Dębski. Cokolwiek ją spotkało, było na tyle traumatyczne, iż skrzywiło jej psychikę. Na przestrzeni roku błędnie zdiagnozowało ją aż trzech lekarzy, przez co przypisano jej nieodpowiednie leki. Nic dziwnego, że doświadcza zaburzeń własnych wspomnień.
A co jeżeli faktycznie została porwana przez potwory z gwiazd? Dębski nic nie odpowiedział. Reporterka działała mu na nerwy. Najchętniej kopnąłby ją w dupę i wyrzucił ze szpitala. Ta siksa miała wręcz niezdrową fascynację do tragicznych wydarzeń. Typowo młoda hiena cmentarna spragniona chodliwego tematu. Lekarz westchnął, po czym kompletnie nie zważając na obecność reporterki zadającej kolejne pytania, udał się na swój obchód po szpitalnym skrzydle. Scenariusz. Nieprawicz. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.